Najbardziej satysfakcjonująca sprawa w mojej karierze? Broniłam samotnej matki, nazwijmy ją Anna, oskarżonej o kradzież luksusowej torebki z ekskluzywnego butiku, takiego, w którym obsługa śledzi cię wzrokiem, jeśli nie masz na sobie markowych ubrań od stóp do głów. Kierowniczka sklepu, zimna jak lód kobieta, przysięgała, że widziała, jak Anna chowa torebkę Prady za ponad 5000 złotych do kieszeni płaszcza. Prokurator powtarzał jak mantrę. Samotna matka, w ciąży, na dwóch etatach, ledwo wiążąca koniec z końcem. Motyw był oczywisty, prawda? Na dodatek nagranie z monitoringu pokazywało Annę w sklepie dokładnie w chwili, gdy rzekomo doszło do kradzieży. Wszystko wyglądało beznadziejnie. Anna płakała, mówiła mi, że jest niewinna, ale nawet ja zaczynałam wątpić i miałam na końcu języka słowo ugodzimy się. Ale wtedy przypomniałam sobie jedną drobną rzecz z naszej rozmowy. Wspomniała, że tego dnia miała wizytę kontrolną w przychodni. Wstałam więc i zwróciłam się do kierowniczki. Jest pani absolutnie pewna, że widziała kradzież o 15:47? Odpowiedziała z wyniosłością. Tak, widziałam na własne oczy. Wtedy wyciągnęłam dokumentację medyczną. O tej godzinie moja klientka leżała na stole w gabinecie lekarskim, robiąc USG bliźniąt. Tu są zdjęcia z badania, z dokładną sygnaturą czasową. 15:43, 15:52, 16:02. W tym samym czasie, kiedy pani rzekomo widziała kradzież. Sala sądowa zamarła. Prokurator aż się zająknął, próbując wcisnąć, że dokumenty mogły być sfałszowane, ale miałam też dowód z parkingu medycznego. Samochód Anny stał tam nieprzerwanie przez całą wizytę. A butik? Oddalony o dobre 25 minut jazdy. Sędzia spojrzał na prokuratora, jakby właśnie odkrył, że nie odrobił pracy domowej, a ja dobiłam gwoździa. Chyba że moja klientka opanowała bilokację, to mamy tutaj klasyczne kłamstwo pod przysięgą. Kierowniczka pobladła, prokurator spuścił głowę. Po przerwie wyszło na jaw, że to ona sama od miesięcy kradła ze sklepu, a winę zrzucała na klientów, żeby przykryć własne braki w towarze. Anna została uniewinniona, a kierowniczka dostała wyrok 5 lat więzienia. Patrząc, jak prowadzili ją w kajdankach, czułam czystą satysfakcję. Najlepsze w tym wszystkim było to, że Anna mogła w końcu spokojnie wrócić do życia i przygotować się na narodziny dzieci, zamiast spędzać je w cieniu niesłusznego oskarżenia.